To zasłużycie na wolność.
Na blisko. Wyskoczył mi przed ryjem.
Wygrasz, to wrócisz do strefy na froncie. Jeśli przegrasz, to żegnasz się z misją. Musisz zasłużyć.
To najgorsze, że ja nie wiem, gdzie oni są, stary.
A, rewanż był kurwa w gułagu. Lecę do ciebie.
Jezu, snajpa do mnie wali, ja nie wiem, gdzie tamten typ jest, no. Mam pojęcia.
Możesz do mnie wrócić?
Ta, idę, biegnę do ciebie, no.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
Uważaj, bo tam, gdzie wcześniej byliśmy, te snajpy jeszcze są, chyba nie jebały oczywiście.
No dobra, a tu, tu gościa wyjebali. Patrz.
Oni go wyjebali?
Tak.
Dobra.
Uzbrojenia zaraz dotrze.
Ja muszę iść po tą, po...
Duszka.
Po torbę, wiesz? To jest różka, będziemy mieli duszka z nimi, nie?
Typy tu są na moście. Biją do mnie.
Na moście?
Na moście zaznaczyłem ci.
Są, są, oni biją do tego. Oni biją do Juggernauta.
Zbliża się chmura gazu.
Raczej nie podniosę zrzutu. Oni to mają dobrą miejscówkę w sumie, kurwa. Ale mi dał banie.
Jak nie?
Dawaj kupimy im, kupimy nalot.
Najgorsze.
Dawaj nalot kupimy.
Nawet im nie widać głowy, stary.
Dawaj nalot kupimy. No bo ogólnie to zatr zatrzymam.
Mamy nawet na, na...
Mamy, daj kasę. Zostawiaj na sam koniec, bo tu mamy strefę, także jebać.
Auta tu jadą, o kurwa.
Pojazd wroga.
To jest Juggernaut, kurwa, z tym typem.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę. Jesteś w pierwszej dziesiątce.
Ten juggernaut tu lata. Ci chuj. I autem, autem jeździ.
I auta mają. O, to on będzie kogo widział, autem podjeżdżał i dojazd.
Ta.
Nie wiem, czy na nas teraz nie jadą. A jak, ja pierdolę.
Na nas?
Stary, to jest mega przypał. Nie, on tu wjeżdża, nie wierzę. Ale mam przejebane. Wjeżdża, stary, nie?
Ja muszę puścić nalot i liczyć, że ktoś tu wejdzie.
Nie, no nalot to już na koniec zostaw.
Ta?
No, no bo co? Co nam teraz ten nalot? A tak to na, na Juggernauta się zostawi.
Masz granaty jak coś na niego?
Nie wiem, czy... To?
To auto bym rozjebał.
Patrzę, żeby nam... Wyjebało go.
De mierda. Pero no sé cómo me
Kolegi nie ma.
Dobra, jedzie, jedzie Jack, jedzie Jack. Do nas chyba.
A on tu jedzie, pa. Prosto tutaj, pa.
Tylko piątka.
Wyje wyjebałem go! Wyjebałem go! Widziałeś to?
Zajebiście, zajebiście, dawaj, dawaj, gramy, gramy, gramy.
Dobra, jeden jeden zostało. Po jednym gościu z ekipy. Jeden gościu został. Ostatni, na dole gdzieś.
Staj. Staj.
Gdzie?
Staj przy mnie, na, na wprost mnie, na wprost mnie, pomiędzy, tak koło muru leży. Koło muru leży.
Widzę go. Tam jest.
Zmieniam pozycję.
Dobrze bije, dobrze bije.
O kurwa, jak bije. Kurwa, dostałem.
Nie, masz samą podnieść.
Nie mam, nie mam, nie mam. Nice. Ale kurwa, ale to z tym Juggernautem to było mistrzostwo świata, stary.
Brawo, kurwa, dobra.
To był kurwa I Q milion.
Kurwa, raczej.
Puściłem pod siebie, bo wiedziałem, że dojedzie gościu, nie? Puściłem pod siebie kurwa nalot, a on przyjechał bez komunikatu, że jest nalot i prosto w to. Dziękuję. <laughs> Kurwa.
Zajebiście.
Tak to byśmy mieli po, po grze, kurwa, jakby ten Juggernaut. Ten nalot jest zajebista rzecz, kurwa. A ten gościu tak zgnoił mnie teraz, jak nie wiem. Hello Juggernaut, where are you, kurwa?
Jest, kurwa.
Dobra, dawaj następną. Bambik.
Bambolejo. A to muszę stary nagrać, nie? Bo to jest mistrzostwo, nie? Jak się robi bambików. Co jest, kurwa? Zawiesiło się.